Cześć, zapraszam dzisiaj na szybkie zdobienie paznokci. Będziemy odbijać nadruk z gazety na paznokcie. Ja już mam przygotowane paznokcie, nałożyłam już odżywkę. Tak, wiem, ta odżywka jest jaka jest, więc jej nie polecam. Niech każdy użyje swojej ulubionej odżywki. Tak krzywdy mi nie zrobiła. Następnie kolor jaki chcemy. Ja dziś używam Essie o numerze 120. O numerze 120. To jest taki bardzo taki nudziakowy. Tak jak widzicie, tu są dwie warstwy i praktycznie tego nie widać. Daje bardzo naturalny efekt. I na końcu będziemy kłaść, jak to się nazywa, no, top coat. Ostatnią warstwę utwardzającą i nabłyszczającą i też przyspieszającą wysychanie. Co jeszcze? Ja mam pensetkę, żebym łatwiej mogła wyciągać sobie z miseczki papier. Także tutaj położymy na gazeta oczywiście jakaś. I w czym to moczymy? Moczyć będziemy w alkoholu. Ja w zwykłej wódce. Nalewamy do spodeczka. Następnie wrzucamy, no, odczep się, papierek. Tak około 10 sekund sobie go moczymy. I nakładamy na płytkę paznokcia, pamiętając o tym, żeby dość dobrze docisnąć. Dociskamy, tak też z 10 sekund trzymamy dobrze dociśnięty nasz kawałek gazety. Ok, i możemy zdejmować. I jak widać, zostaje nam warstwa gazetki, nam zostaje na paznokci. Tym się nie przejmujemy. Wystarczy, ja tu namoczę w alkoholu, ale wystarczy normalnie mokry palec w czystej wodzie i też schodzi. I już jest gotowe, tak?